Skomentuj czas swojego ulubionego mema. Ja kupuję w internecie dywanik do łazienki, reklamy przez następne pół roku, no elo, podobno lubisz dywany. Ja rano po wygrzebaniu się z łóżka zastanawiający się na uj to wszystko. Jak działa pamięć w moim mózgu, dobre wspomnienia, wspomnienia jak się zbłaźniłem. Kiedy Bóg daje ci znaki. To mógłbym być ja, ale strach przed śmiercią głodową zmusza mnie do pracy. Kopśnij lajka byczku. Ona, facet zaczyna się od metr osiemdziesiąt, też ona. Kiedy się denerwujesz i zaczynasz krzyczeć i dociera do ciebie, że brzmisz jak własna matka. Poranek w transporcie publicznym, dobrze, że rano zrobiłem kupę. Pozwól mi umrzeć, nie, moja domowa koszulko, kocham cię. Moja ciocia Ewa właśnie założyła czat grupowy i nazwała go przyjęcie niespodzianka dla Ewy i wyszła z czatu. Targę mną mnóstwo emocji, ale głównie szacunek, sprytnie. Jeżeli chcesz przemieszczać się po Polsce, to taniej wyjdzie samolot niż pociąg. No i popsuli. Ja zapisujący kolejnego mema na telefonie. Pierwszy dzień po zainstalowaniu kamerki. Szczęśliwy związek to taki, w którym można całymi dniami oglądać seriale, ciągle pytając się nawzajem chcesz jeść, dopóki jedno z was nie zaśnie, a drugie, będąc zwycięzcą, nakryje kocem poległego partnera. Czasem każdy chciałby być kotem. Mój kot wygląda tak, jakby poznał życie. Słodki smak dzieciństwa. Nie wiedziałem, czy zostać policjantem czy klaunem, więc postanowiłem połączyć oba zawody i zostałem policjantem. Matki z noworodkiem Boże, jaki on śliczny. Do kogo podobny, do mamy czy taty? Noworodek. Ja siedzę w telefonie, bo nie mogę zasnąć, ja nie mogę zasnąć, bo siedzę w telefonie. Dyrektor do sekretarki, czy dała pani ogłoszenie, że szukamy nocnego stróża? Dałam i jaki efekt? Natychmiastowy, okradli nam magazyn. Proszę, kup mi iPhone'a trzynaście, słyszałem, że trzynaście to pechowa liczba. A jaka jest w takim razie szczęśliwa? Xiaomi.
Dzisiaj w nocy umyłem podłogi, bo mnie wkurzały. Jutro rano pójdę na siłownię, bo tłuszcz mnie denerwuje. Akceptacja i miłość to ewidentnie nie moja droga. Mną kieruje wściekłość. Kiedy po dwóch godzinach skończyłyście z przyjaciółką kogoś obgadywać, ale to nie nasza sprawa, Asieńko. Kiedy czytasz menu i nie wiesz co wybrać, bo wszystko wygląda pysznie. Czteroletni ja obserwujący przez okno pracę panów ze śmieciarki i uważający, że to musi być najlepsza praca na świecie. Moją toksyczną cechą jest dawanie rad znajomym, jak mają sobie radzić z problemami psychicznymi, kiedy sam już dawno powinienem trafić do psychiatryka. Psychoterapeuta niedźwiedziokot nie istnieje, nie zrobi ci krzywdy, niedźwiedziokot. Komentarz wygenerowany sztucznie w ramach pojawienia się na odcinku. Kiedy jest jej zimno i zabrała cały kocyk dla siebie. Taką sztukę to ja rozumiem. dwadzieścia pięć procent facetów wychowuje nie swoje dziecko. Kiedy skończyłeś jeść Cheetosy? A wy się sraliście o pizzę. Kiedy zaczynasz się z kimś spotykać, ale najpierw kot twojej sympatii ma kilka pytań do ciebie. Ja na moim pogrzebie próbujący poprawić gościa, który powiedział był szczęśliwym człowiekiem i kochał życie. Kiedy ekspedientka zasugerowała, że skoro nie możesz wejść w żadne spodnie, trzydzieści cztery to może przynieść trzydzieści osiem. O tutaj się zdrzemnę. Kiedy w swej mądrości pojmiesz, że kupowanie jedzenia to inwestycja w gówno. Złoczyńcy z filmów uczący się angielskiego, zanim najadą na ziemię. Nie chcę, żeby kobieta będąca ze mną w związku czuła się słaba. Wręcz przeciwnie, chcę dać jej siłę, sprawić, by poczuła, że może przenosić góry, że jest potężna i że może zarobić mnóstwo pieniędzy na mój nowy komputer i nasz nowy dom. Kiedy ludzie dziedziczą po rodzinie domy, auta i fortuny, a ty odziedziczyłeś po matce wadę wzroku, a po ojcu łysinę w wieku dwudziestu trzech lat. Ptaki próbujące kimać w swoich gniazdach.
Kiedy ta trzecia osoba z paczki jest jedynym ekstrawertykiem i wyszła do kibla i nie macie o czym z sobą gadać, mimo że znacie się dziesięć lat. Kiedyś to były wesołe kreskówki o przyjaźni, nie to co teraz. Nie zawsze mam czas składać pranie, ale kiedy go mam, to nie składam. Mój kot, gdy wychodzę do pracy, mógłbyś tak nie hałasować? Zrobiłem pizzę dla mnie i mojego małego ziomka. Co sobie postanowiłaś w tym roku? Że będę miła dla ludzi i C E O i gówno. Ja przestań kopać dziury w ogrodzie, mój pies. Zajęte. Akademia Tańca dla Seniorów trzydzieści plus. Kiedy porządnie wysprzątałeś i podziwiasz efekty. Ustaw sobie budzik, bo w poniedziałek do pracy szkieletor niedługo powróci z kolejnymi nieprzyjemnymi faktami. Niektóre dni, inne dni. Stary z wujkiem po rozmowie o polityce na obiedzie rodzinnym. Gdyby w świecie pomidorów istniał syn koleżanki twojej mamy. Ojciec wysyła cię po czteropak tak, żeby matka nie widziała. Mama cię nakrywa, ale ty mówisz, że kupiłeś to dla siebie, ojciec, głupiec z niego, ale w dalszym ciągu uczciwy. Kiedy prosisz o pomoc na forum, mam ten sam problem. Kiedy przez rosnące koszty życia powiedziałeś swojemu wężowi, że skończyło się mieszkanie i żarcie za free, nie martw się, Jacuś, ogarniemy. Napisz Jacuś, jak oglądnąłeś do końca.